Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi Bądź zadów, jaskot słów, obu nas szczerze nudzi Czasami ktoś się zbliży, upewnić się czym pachnę I pies mój go poliże, i ja ogonem machnę A ów w z swój nos bezczelnie wtyka I tylko po to, by z pogardą się odsikać więc odchodzimy w dal, nie dbając o ogładę, Brodząc połyskiem fal, za swoim własnym śladem. Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi, Bądź zadów, dów, gwiazdko nas szczerze nudzi. Czasem jak pomylony, pędzi za którąś suczek, Ja miałem już dwie żony i starczy nam nauczek, Więc go do Wrzucam wśród fal rozprysków, wprawiamy łapy w ruch i radość bije z pysków. Potem w słonecznym śnie sierść nam paruje słono. Więc otrząsamy się od nosów, do ogonów. Mój pies nie lubi psów, a ja nie lubię ludzi. Bądź zadów giazgod ja słów. Obu nas szczerze nudzi, siadamy na krawędzi. Patrzeni w morski majak Ja drapie się gdzie swędzi On liże się po jajach Mieszamy tak dzień w dzień Te piesko ludzkie światy Wdychamy przestrzeń lśnień Rzucamy sobie patyk Mną szczęsny skowy tułka Jak pięknie bez człowieka Jak pięknie jest bez psa Zgodnie mój pies zaszczeka i aż nas zmierzcho studzi, siedzimy tak we dwóch, bo on nie lubi ludzi, a ja nie lubię psów.